Jego brat tatuaże robi, może sobie tatuaż dokończę, wiesz. Ile ja ten tatuaż z 15 lat kończę, miałem 15, 16, nie no, 16-17 lat miałem, jak go robiłem sobie.
A te koło i tą oponę by pan zabrał ode mnie?
Zabiorę, od pana zabiorę, od stałego klienta zabiorę.
Dobra. No właśnie.
Lekarska szafeczka, mało kilogramowo, a dużo gabarytowo. Mam na szczęście jakiś jeszcze tam grzejnik i coś, to powinno to wejść. Taka mała praleczka, ja pierdzielę. <laughs> Moje majtki jedynie by się tu zmieściły. Bo mam tatuaż do zakończenia z 15 lat.
Na pewno się dogadamy, także będzie dobrze.
No to się rozkłada na ziemi.
Po ile policzyłeś?
Po 3 dyszki. Nie, po 29.
To 30.
Ale to nie ma do czego, chłopie, to przegrzane, kur...
No jakie ma to? Jak trzy dyszki, no Rafciu, trzy dyszki to trzy dyszki. No. Weź nie pal w nowym busie, kurczaki. Proszę pania, dobry dzień będzie, dobry. Ludzie dzwonili, że wanna żeliwna jest. Remek, zawracaj, nie widziałeś złomu?
Trzeba uciąć, bo słabo ucięte.
To jest za ciężki, to ogień, dawaj, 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 prawo, lewo! Remciu, mamy tą termę i ten piec. Tylko pan prosił, żeby te kartoniki, no to starszy pan nie mógł jak, dodawaj te kartoniki, weźmiemy panu delikatnie, odsuniemy. Tu dawaj. Na tą lodóweczkę może, znaczy zamrażarkę na razie. Bierz kartoniki, Remek, bierz, bierz, bierz. Bierz, Remciu, kartoniki. Masz, ja ci może będę tak podawał, masz. Proszę. Dawaj. Podjeżdżaj wózkiem. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Masz?
No, no.
Czekaj, czy masz?
No.
Czy masz na pewno? Tak. Dobra, jedziemy, Remciu, dawaj. Tak jak mówiłem, sezon na piece jest cały czas. Zimno się robi, ludzie wymieniają. Te stare kopciuchy albo... Czego, Remciu, nie możesz przerzucić?
To ciężko złapać. Dobra.
Tu przez łeb.
Przez łeb po prostu?
Tak.
Nie będzie dużo lepiej. Jeszcze przez łeb. Myślałem, że to ładnie.
No, zobaczcie. Widzowie. Tu miedziuszka ze spawarki, a tam z kabelków. No to zostaw. Zostaw to, Remciu, dawaj.
Czekaj, Remciu, nie tak, nie tak. Tak będzie lepiej. Mamy. Przestaw się, Remciu, przestaw. Masz? No. Czekaj, ja też mam. Wejdziesz dasz radę go sam przez łeb, nie dasz rady? Albo go przesunąć. Dawaj na mnie. Czekaj. Stawiamy. Dasz, Remciu. Go. O! I tu pan mówił, że sąsiadka wymieniała rynny i nam akurat zostawiła. Zawsze z 50 kilo będzie. Dawaj, Remciu, dawaj, dawaj! Jeszcze, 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 jeszcze! Dobra!
Tam dalej jest?
Tak. Otwieraj.
Czekaj, wejdę.
Remek, dawaj, zginaj to jak nie wchodzi. To jest rynna, zobacz. Ona się rozpada sama w sobie. Tu jeszcze końcóweczka. I zawsze z 50 kilo do przodu. Dobra, zamykaj, jedziemy. Remciu już zapisuje adresik.
Dobra.
I jedziemy. Piastów Jaśminowa to teraz byliśmy.
Ursus.
Tak, Michałowicza. Bo chciałem do Rafała jeszcze zdążyć. Rafałowi trzeba jakieś whisky kupić, bo może się trochę spóźnimy. 8 minut.
Może się trochę spóźnimy, a wiesz, już mu tyle razy obiecuję.
No wiem. <laughs> No.
No wiesz, tak mi trochę wstyd, tak wiesz, no zostanie, no chociaż mu dać jakieś tam, wiesz. I co z tego, że na przykład napiszę tę godzinę więcej czy coś, ale to może być godzinę wcześniej w domu, wiesz.
No pewnie jest tak. Ty coś tam nabielany?
No jak? Tak, na Bielanach mamy od fana jakiś grzejnik, jakiś coś na Facebooku pisał. I jego brat tatuaże robi, może sobie tatuaż dokończę, wiesz. Ile ja ten tatuaż z 15 lat kończę, miałem 15, 16, nie no 16-17 lat miałem, jak go robiłem sobie.
Tak. Tak.
I tak się zbieram jak sójka za morze. Jesteśmy właśnie i dzwonię do człowieka, że jesteśmy. Światło się pali, brama otwarta, czyli jest.
Halo?
Halo, dzień dobry, ja już jestem.
Dobra, to ja już wychodzę.
Dobra, dzięki. Remciu, ja tu byłem.
No.
Kiedyś z Mogielskim, z Kamilem. Dzień dobry, poznałem teraz, jak <laughs> przyszedłem.
Nie.
A co jest tu do zabrania, pan mi przypomni?
No i teraz zaraz panu powiem. <clears throat> Tutaj macie ten drobny złom, a tam grubszy to ten boiler.
Tak?
No, tam to jest do zabrania. Tutaj ta drobnica, to wszystko i boiler, tak, tylko on jest ciężkawy, to musicie tu podjechać, bo
Tak, ta drobnica i ten boiler. Dobrze. Dobrze. A, porządeczek teraz na podwóreczku ładny.
no, trochę pan mi zrobił.
<laughs> No tak.
No. No, panie już wie pan co?
Ładnie, ładnie. Tak?
<clears throat> A te koło i tą oponę by pan zabrał ode mnie?
Zabiorę, od pana zabiorę, od stałego klienta zabiorę.
No, dobra. No właśnie, dlatego.
No dobrze. Dobrze, ja już idę tam kierować Remcia.
No, dobra, dobra.
Ja tu byłem kiedyś 2 lata temu, jak Remek jeszcze u mnie nie robił. Czy miał urlop, już nie pamiętam. To byłem tu z takim Kamilem i z takim moim dobrym kolegą Danielem. I stąd złom zabieraliśmy. Dobra!
No to już jak chcecie.
Dawaj wózek, najpierw boiler, a później drobnica.
No.
Pan odejdzie pan. My sobie damy radę, tylko że pan odszedł, żeby nie daj Boże na pana nic nie upadło.
Dacie radę? <laughs> Nie, może nie.
Mogę to zrzucić.
Tak, tak, no to inaczej nie da rady. Żeby pan sobie krzywdy nie zrobił. Jakoś tam.
Wysunąć go trochę. Dobra, stój. Podejdziemy wózkiem sobie. Tu, gdzie jesteś? Jesteś?
No.
Dobra, kładź na się. Jedź.
No.
Jak złapać drugie rękę.
Specjaliści. Specjaliści.
Ja trzymam, spokojnie. Trzymam, nie upadnie, spokojnie. Remciu.
Dobra, stawiaj. Daj spod nóg młotek albo coś, żeby mógł przyuderzyć. Spokojnie, spokojnie, jak Remek ma, odkręci. Szkoda, bo tu mosiąc jest, trzeba odkręcić. Masz?
Ty możesz.
Daj. O, tym to ja se mogę.
A tym?
O, da pan tego. <laughs> Dziękuję bardzo. No i kawałek mosiądzu. I przez łeb. No a jak?
Bo on nam w te drzwi nie wywalił. Bez tego zamknięcia.
Wyście byli u mnie w maju zeszłego roku.
Tak, tak, pamiętam, jak tylko już jechałem na podwórko, jak wjechałem tylko na podwórko, już poznałem od razu.
Ja jeszcze przed operacją byłem, no. No.
Jasne, ciężko było wyjechać.
Tak. Ale było warto przyjechać. <laughs> Trzy samochody zabrali w maju.
A jak tam, biodro naprawione?
Jest naprawione, lepsze niż nowe.
A to dobrze, no bo wtedy pamiętam, pan o kuli chodził.
Lepsze niż nowe. Ja wiem, to wie pan, to ja zrobiłem 2 metry i siadałem, no.
Tak, tak, pamiętam w ogóle, że ciężko.
No. Ja miałem operację w lipcu dopiero.
W lipcu?
Pan tu był u mnie w maju, pod koniec maja chyba, ja miałem operację w lipcu.
Tak.
Ale wszystko jest ok, do pracy wróciłem.
A czym pan się zajmował?
Byłem...
Bo pan chyba kiedyś tu sklep miał, tak? Tak, tak, ja pamiętam, bo tam jakieś były butelki, nie butelki.
Ale to kiedyś, dawno, dawno, teraz to ja... Tak, w cateringu pracuję.
W cateringu, ale to co, jako kucharz, dostawca?
<clears throat> Nie, ja pracuję w dziale takim z napojami, z alkoholami.
Aha, rozumiem.
To już wtedy też tak było, nie tylko wtedy to byłem na zwolnieniu, nie?
Tak, tak, no ale pamiętam, bo kiedyś tam tutaj te...
No, trochę ze strychu i z piwnicy żeście tam zabrali, a teraz macie mniej, ale w jednym miejscu.
Tak, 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 zawsze się opłaca. To też?
No. Też, ta szafka, tak, to wszystko.
Dobrze, już.
<clears throat> Wszystko tam, to wiaderko z tym metalem.
Dobrze. Lekarska szafeczka. Mało kilogramowo, a dużo gabarytowo. Mam na szczęście jakiś jeszcze tam grzejnik i coś, to powinno to wejść. A tu skrzyneczka mosiądzu. Sam mosiądz prawie.
No dobra, Remciu, końcówka. Zamykaj paczkę. Wózek schowaj, żeby nie zapomnieć. I jedziemy. Dziękuję bardzo.
Dobra, ja dziękuję.
Zdrówka.
Wszystkiego dobrego, najlepszego.
Zdróweczka, bo najważniejsze zdrówko.
Tak jest, dobra.
Dziękuję bardzo. Będzie pan coś miał, to proszę dzwonić.
Dziękuję. Jak będę miał, to będę dzwonił. Tak jest. Widzi pan, przez 1,5 roku nie zapomniałem, to nie zapomnę.
Dobrze, dziękuję. No tak, ja też nie zapomniałem.
No.
Tylko przyjechałem, od razu poznałem.
Dobra.
No dawaj, Remek, tutaj w prawo, bo do tych Bielan jedziemy.
No dobra. Trochę kawałek jest drogi.
Nie no, 15 km, ale 40 minut, bo korki się waliliśmy.
No.
Siemanko.
Witam.
Witam, dawajcie, dawajcie, bo mam mało czasu, mordeczki. Tak, ta wanna, tak? I co jeszcze? Pokaż. I na górę?
Brać od razu wózek?
Raczej tak. Już teraz tu tych cegieł nie wyciągniemy. Czekaj, to jest pod prądem? Weź to odłącz. Odłącz, odłącz, ja nie odłączę.
Co nie na bok.
Dawaj, Remciu, na siebie. Na siebie, na siebie. O.
Ciężki.
Co?
Ciężki.
Cegieł ma w środku. Taka mała praleczka, ja pierdzielę. <laughs> Moje majtki jedynie by się tu zmieściły. Kręć, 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 Remciu. Kręć. Kręć. Kto wymyślił te schody, to naprawdę. Kręcone schody, człowiek. Weź, wnoś kogoś albo szafy. Szafy. Dawaj, piesek. Hop. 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 Zaraz nas noc, Remciu, zastanie. Dawaj. Remciu, trzeba tą wannę, czekaj. Dawaj te drobiazgi z wanny.
Wanę to ja bym pierwszą wjechał tam.
Tak? No to ja tak samo, tylko drobiazgi.
To ma lekko chyba, nie?
Dawaj te drobiazgi wyciągaj.
Z drobiazgami ją wrzucimy. To leciutki.
Remek, jak ci uderzy w oko albo oko ci wydłubie, będziesz miał z drobiazgami wyrzucanie.
Co ty?
Dawaj, chodź, Remciu, my tą wannę. No. Skoczysz na górę?
Okej.
Remciu, nie.
Cały Remek. Nie chciało mu się dalej drobiazgów i teraz sobie z ziemi je zbierał. Zobacz, zamiast to wcześniej rzucić dalej, to wrzuciłeś to tu. Dajcie, rzućcie tu.
Tu tam gdzieś?
Tak. A my... Masz?
No.
I teraz. 3, 4.
Wiesz, bo on bardziej tak stanął.
No wiem, wiem. Ty tatuażysta jesteś, tak?
Dziękuję bardzo. Tak.
A to masz swoje studio, czy co?
Pracuję w dwóch studiach obecnie w Warszawie.
Bo mam tatuaż do zakończenia z 15 lat.
No, na pewno się dogadamy, tak że będzie dobrze.
No dobra, to spisujemy się, bo teraz mam mało czasu i na pewno się dogadamy.
Dobra. No i super.
Dobra, to my do zobaczenia.
Wszystkiego dobrego.
Do zobaczenia.
Dzięki wielkie.
Jedziemy, bo Rafał nas za jajca powiesi.
Miłego. Dzięki. Powodzenia.
Wziąłem te whisky. Mam nadzieję, że będzie mu smakować. Trochę kosztowałem się. Tyle razy, co on zostaje, to warto było. Zobaczcie, 15:55, a zobaczcie, jak już ciemno. Dlatego lampę zakupiłem, żeby nagrywać, bo tak to co, mam nie nagrywać z rzucania, a co, albo z rana tylko nagrywać, ale z rana też jest ciemno, <laughs> więc uroki zimy polskiej. Niestety. Remcio, odpalaj! Trzeba dać Rafciowi. Przed czasem. A to masz od nas w prezencie.
Tym razem ci się udało.
<laughs> Tylko nie...
Takiego cuda jeszcze, że nie.
A bo ty teraz masz ten, się masz Wigilię. <laughs> O, w poniedziałek wolne.
Tak słabo.
No bo to słabiutko. W poniedziałek wolne?
Nie, Jaś. Działamy, działamy. 3600.
Ale to może sobie weź już wolne, Rafciu. <laughs> Jak jest Wigilia, to może być Piotrostal opustoszały. Nie mówię tylko tutaj, ale mówię na tłuszczu.
Nam to nie grozi.
<laughs> Dobrze. Za chwilę przyjść, bo będzie miedziuszka. Dawaj.
Nie wiem, czy to nie walnie.
No to jak walnie, to walnie. Zobacz, Remciu. Lampa do nagrywania i lampa do złomu od razu. Weź wózek.
No. Z tego to nie...
Skrzyneczkę na bok, bo to skrzyneczka z kolorem zostaje. Remek do skrzyneczki. Wózek weź.
Okej.
Trzymaj, ja zrzucę ten piec, bo na ciebie może będzie za ciężki.
Dobra.
Świeć mi tu.
To się rozkłada badziewnie.
Remek, ja idę ważyć tą miedziuchę, dawaj.
No dobra. To bierzesz na bok?
Tak. No idziemy z dziedzią. To nie ma miedzi. 0. Ile? 25? O kurwa, <laughs> 25!
Idealnie.
Idealnie. Widzisz, jakie oko mam?
Zobaczymy, czy nie ma kota w worku.
No wysyp, bo to Rafciu pancio czyścił, więc ja nie wiem. Wysypujemy, Rafciu? Dajcie wiadro albo coś, bo nie.
Wysypiemy, przejrzymy.
Dobrze.
Dobra, lecimy.
Ma pakę.
Kosmetycznie ceny ci poszły do góry.
O!
Żebyś się nie...
Ale to co, będzie coś jeszcze szło, Rafciu, czy tak po prostu tak stalowy sobie zażyczył?
Stalowe.
Aha. Remciu, o 3 dychy poszło do góry, zobacz.
No i elegancko. Na naszą korzyść.
Elegancko. Na naszą korzyść.
Pewnie premia będzie, co?
Tak.
A.
A, o, premia, o premię to on już pierwszy, o!
Nie, dopiero środa to.
Po ile policzyłeś?
Po 3 dyszki. Nie, po 29.
To 30.
Ale to nie ma do czego, chłopie, to przegrzane, kur...
No jakie ma to? Jak trzy dyszki, no Rafciu, trzy dyszki to trzy dyszki, to wychodzi 750 wtedy za miedź.
Nie, no weź.
Tam równo, ładnie równo, znaczy ładnie oczyszczony kabelek.
Kabelek, ale przegrzany był, to nie ma do czego.
Ale przegrzany, no Remek zapalniczką opalał. Wiesz, tam Rafała postawiłem, poczyścił. Ładnie.
I ogarnął temacik, co?
Tak, ogarnął temacik, bardzo fajnie. I kredyt wzięty na mnie, tak Rafciu?
Nie.
<laughs> Nie.
Sfinalizowana. Zakup sfinalizowany. Czyli 750 za miedziuszkę. Jasiu, wyszło 1296 zł. W zaokrągleniu dostaniesz 1300, 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000, 1100, 1200, 1300.
Bardzo fajnie. Dziękuję, Rafciu.
Dzięki również.
Do jutra.
Do jutra.
Ale świeci ta lampa po oczach, widzowie. Piękna zima nasza. 17, nawet nie jest 17, która. Za 4 17, zobaczcie jak ciemno. Bez lampy to nie byłoby grania. Wziąłem na złomowcu 1300 zł, ale to wiadomo, złomu tam było trochę. Ale miedziucha dużo dała, tam 800 zł, tam wcześniej czyściliśmy kable, to nie jest zarobek z jednego dnia, ale uczciwy zarobek, bardzo fajna dniówka. A my się widzimy w następnym odcinku. Pamiętajcie, żeby subskrybować kanał, dać łapę w górę i napisać komentarz. Pozdrowienia, mordeczki.